Bardzo lubimy słuchać tych fragmentów Ewangelii, które mówią nam o narodzeniu Jezusa i o tym, co było przed i po. To są bardzo piękne fragmenty, ale z drugiej strony też bardzo łatwo zapomnieć o tym, w jak trudnej sytuacji znalazł się Józef z Maryją, wtedy kiedy Maryja poczęła Jezusa. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że Józef się bał wziąć Maryję do siebie, bo wiedział, co jej grozi za to, że, że zostało poczęte dziecko, zanim jeszcze zamieszkali razem. Z kolei Maryja, chociaż nie mówi nam tego ewangelista, być może też sobie stawiała takie pytania, jak ona ma Józefowi to wytłumaczyć, że to jest dziecko z Ducha Świętego poczęte. No nie oszukujmy się dzisiaj, ciekawe, który mężczyzna by w to uwierzył. Więc znajdują się w sytuacji, która się wydaje bez wyjścia, ale sytuacji, którą Bóg rozwiązuje, posyłając anioła. Bóg, który tę sytuację zaplanował, który ją dopuścił, on także ją rozwiązuje. I my możemy w takich podobnych sytuacjach się znaleźć, gdzie wydaje nam się, że wyjścia nie ma, zaczynamy się bać, pojawia się właśnie taki lęk, no bo tego wyjścia nie mogę znaleźć i bardzo łatwo jest zapomnieć, że, że Bóg mnie w tym miejscu postawił, że On tę sytuację dopuścił i On mi pomoże wyjście z tej sytuacji znaleźć. Niech ta Ewangelia dzisiaj pomaga nam właśnie w takim nietraceniu zaufania do Pana Boga, nawet w tych najtrudniejszych momentach, kiedy wydaje nam się, że nie ma po ludzku wyjścia.